Witam serdecznie. Z tej strony Paulina, Mazurek-Art i Margaret My Craft Time. Dzisiaj na moim biurku widzicie kolekcję Winter it's Coming i będzie to projekt zimowy. Bazą tego projektu będzie H D F ka, którą możecie dostać w sklepie Margaret. Będzie jest to takie koło i w środku jeszcze jedno mniejsze, a w zasadzie można z tego, z tej jednej H D F-ki zrobić dwa projekty albo cztery, bo tu jest jeszcze druga owalna. Ja wykorzystam dzisiaj w projekcie ten okrągły, tą okrągłą H D F-kę. Jest to H D F-ka o numerze zero zero trzy zero. Do projektu wykorzystam sobie kolekcję Winter it's Coming, ale tak naprawdę z zewnętrznej strony ten jeden arkusz. Będę jeszcze używać do tego kwiatów i elementów do wycinania. Chciałam Wam pokazać, jak pięknie wszystkie elementy u Margaret pasują ze sobą. Zobaczcie, H D F-ka, która jest idealnie dopasowana do tego kształtu, do tego koła, którego mamy tutaj na okładce kolekcji. Jak również do tego projektu będę używać tekturek. Jest to tekturka z napisami o numerze zero jeden dwa dwa. Są to gwiazdeczki zero jeden jeden sześć. Jest to tekturka o numerze zero zero siedem cztery. Jeżeli tę tekturkę przyłożymy sobie do grafiki Królowej Śniegu, ja ją tak nazywam, pasuje ona idealnie. Można ją dopasować sobie, pobarwić i tak też zrobimy w tym projekcie. Będę wykorzystywać jeszcze badziki, elementy do wycinania, zarówno kwiatowe. Do projektu będę używać jeszcze takiego tłuczonego szkła o mocno granatowym odcieniu, cekinów również w tych kolorach, mgiełek i farb, farba biała, mgiełki ciemnogranatowe, niebieskie i taką farbę od Pentartu akrylową, niebieską, ale o metalicznym kolorze. Będę potrzebować również pasty strukturalnej. Ja używam takiej i bazy do pomalowania naszej H D F-ki. Pierwszą rzeczą, jaką wykonam, to jest pomalowanie naszej H D F-ki bazą. Pozwoli to na lepsze nakładanie kolejnych warstw, mgiełek, farb i innych preparatów. Ja używam do tego gąbeczki. Najlepiej się nakłada, nie zostawiając w ten sposób smug po pędzlu. Nasza baza już wyschła, możemy tutaj sobie dalej na niej pracować. Ja teraz będę nakładać e, przez maskę Snipartu z takimi drobnymi gwiazdeczkami, jak gwiazdki na niebie, pastę strukturalną. Chcę, aby ten wzór tych jak najmniejszych gwiazdek pokazał się jak najwięcej na naszej ramie projektu. Używam do tego pasty Heavy Body Paste.
Pasta strukturalna, którą nałożyłam, tworząc małe gwiazdki, już wyschła. Mogę teraz zadziałać sobie farbami i mgiełkami, tworząc niebieski owal zimowego nieba. Nasza H D F-ka pobarwiona mgiełką już wyschła, wysuszyłam ją. Teraz możemy zająć się budowaniem kompozycji. Ja wycięłam sobie tutaj dwa koła. Jedno to koło to jest z grafiką, którą Wam wcześniej pokazywałam. A ponieważ tył tego koła jest okładką, wycięłam sobie drugie z arkusza o numerze zero pięć dwanaście, tak aby zasłonić tutaj, widzicie, tę grafikę, ale jednocześnie zrobić miejsce na wpisanie życzeń, na wpisanie dedykacji po zewnętrznej stronie. Skleimy sobie te koła, a następnie przykleimy całość do naszej H D F-ki. Zanim jeszcze przykleję papier do H D F-ki, sprawdzam, w którym miejscu będzie dziurka odpowiedzialna za powieszenie tego projektu na drzwiach bądź nawet na choince. Docinam dziurkę, a następnie dopiero przyklejam papier do całości. W kolejnym etapie będę pracować teraz na samym papierze. Troszeczkę go pobarwimy, aby był on podobny kolorystyką do naszej ramy. Będę używać do tego farb i akwareli. Kolejny etap pracy to przygotowanie te tekturek. Ja już sobie wszystkie wyciągnęłam, będę je teraz embosować. E, tutaj widzicie numery tekturek, a puder, którego będę używać, to jest diamentowy pył, lekko niebieski, mieniący się, biały.
Wszystkie elementy projektu mam już przygotowane. Mam białe gałązki, kwiaty, troszkę niebieskich, takich właśnie z kolekcji, które będą nam urozmaicać, urozmaicać kompozycję. Mam sisal, tiul, białe kuleczki, które też wykorzystamy w projekcie. Ale najpierw jeszcze naszą bazę, to niebieski granatowy kolor nocny, musimy troszeczkę rozjaśnić. Chcę go troszeczkę rozjaśnić i użyję do tego dwóch wosków o takim perłowym kolorze i srebrnym kolorze. Bazę mamy już gotową, przyklejoną tekturkę. Teraz mogę przejść do budowania kompozycji. Zacznę od róż wyciętych z elementów do wycinania. Następnie będę dokładać koronki, tekturki, elementy z wykrojników i budować całą kompozycję. W projekcie dokładam kolejno warstwy, stabilizując je i dzieląc dwumilimetrową tekturką koronkę, a następnie gałązki. Wszystko buduję w kompozycji wokół koła. Zdecydowałam dodać do kompozycji ciemnogranatową wstążkę, podobną kolorem do naszej bazy H D F-ki, po to, aby wzmocnić kontrast między bielą i granatem, a tym samym pokazać piękno tego koloru. Kompozycja jest prawie gotowa. Napis Wintertime przykleję najpierw na folii za pomocą Heavy Body Gelu, dlatego że forma tutaj jest nierówna. Nie mamy bezpośrednio na czym jej oprzeć, a na folii będzie on bezpieczniejszy.
Teraz mogę dokleić jeszcze badzika. Są to badziki, taki wybrałam niebieski z gołąbkiem. Umieszczę go tutaj na naszej gwiazdce. Podkleiłam go troszeczkę od spodu birmatą, aby był troszeczkę wyżej. Wkładam go pod sizal na gwiazdkę. Bogaci naszą kompozycję, będzie pięknie wyglądał w całości. Ostatnim etapem naszej pracy jest dołożenie brokatów i tłuczonego szkła właśnie w takim ciemnym niebieskim kolorze. Ja będę go dokładać za pomocą pędzelka i Heavy Body Gelu. Na koniec dodamy jeszcze chlapań, ale tylko w tym obrębie niebieskiego koloru. Projekt H D F-ki ze Śnieżną Królową mamy gotowy. Mamy pięknie ozdobione gwiazdeczki, wyembosowane na brokatowo tekturki. Mamy badzika, troszeczkę sizalu, troszeczkę tiulu, koronek i piękne grafiki. Przyświecały mi dzisiaj hasła margaretki, pasta strukturalna, kolor niebieski i połysk. Wszystkie te trzy elementy zawarłam w tym projekcie. Mam nadzieję, że podoba się Wam i zachęci Was do pracy z kolekcją zimową. Pozdrawiam Was, dziękuję za poświęcony czas. Paulina.